Cześć, ja jestem Paweł i w tym materiale przedstawię Ci 21 najczęstszych błędów na 21 różnych stronach internetowych, na przykładzie 21 różnych branży, w 21 największych miastach w Polsce w 21 minut, a przynajmniej postaram się to zrobić. Ja jestem Paweł właśnie, tworzę i obsługuję strony www w Webflow, jestem na etapie budowania portfolio i zostało mi ostatnie wolne miejsce, gdzie możesz w zamian za to, że pomagasz mi w dalszym rozwijaniu tego portfolio po prostu, to ja Ci daję minus 50% zniżki na stronę internetową u mnie. W zamian po prostu za skorzystanie z usługi, zostawienie recenzji, feedbacku. Jest to pierwszy link w opisie, jeżeli jesteś zainteresowany, pawelfafara.com/formularz. A teraz już przejdźmy do 21 najczęstszych błędów. Jest to moja subiektywna lista w zupełnie przypadkowej kolejności. Pierwszy element to jest przestarzała treść. Wejdźmy sobie tutaj na ten przykład. Na dole mamy bloga. Wchodzimy na bloga i widzimy ostatni post 2.20, 2.19, czyli blog tak naprawdę 4-5 lat temu zupełnie został porzucony. Tak samo to zdjęcie na stronie głównej, jak sobie tutaj wejdę, 2019 maj, czyli mamy równe 5 lat od kiedy zostało dodane, czyli częsty przypadek na stronach, ona sobie powstaje, doda się tam parę postów na bloga, coś się zrobi, a później ta strona już zostaje porzucona, umiera i niestety treści na niej nie są aktualizowane. Kolejny element, kolejny błąd, przestarzały design. Na przykładzie Mamma Mia Kraków, czyli restauracji w Krakowie. Widzę tutaj po personach, że dosyć znana restauracja, natomiast sam design, no jak widać, od naprawdę wielu lat nie był aktualizowany. Są to po prostu naprawdę stare trendy, że tak powiem, designerskie, no chyba że on ma być w takim klimacie, no natomiast strasznie tutaj niewykorzystana przestrzeń, w tle jakaś ta dziwna tekstura, jakieś ściany, wyblakły napis Facebooka z przodu tutaj też do przełączania tych języków. Tutaj w stopce widać 2.18, 2.12, ostatni raz był ten copyright aktualizowany. Tarcza 2.0 była dodana, czyli coś tam było na niej dodane, zaktualizowane w trakcie COVID-u, natomiast tutaj te przyciski i tak dalej, to jest wszystko widać od wielu lat naprawdę nie aktualizowane. Następnie brak hierarchii, manufaktura łódzka. I tutaj kilka elementów. Po pierwsze, mamy dwa różne menu, jedno u góry, drugie na dole, czyli już mamy dosyć dużo przycisków, nie wiadomo na czym się skupić, żaden z nich nie jest w jakiś sposób, nie wiem, wyróżniony, żeby zwrócić naszą uwagę, więc użytkownik nie ma tych trzech elementów, na które po kolei patrzy i dowiaduje się jakby gdzie jest, po co ma tutaj zostać, co ma zrobić dalej, nie? Czyli ta strona nie wprowadza go w jakiś taki po prostu przejrzysty sposób, tylko od razu rzuca na niego wiele różnych rzeczy i on nie do końca wie, co ma zrobić dalej. Tu jest ten przycisk godziny otwarcia, sprawdź. Ja bym się nie domyślił, że mam w niego kliknąć. Nie wygląda to jak przycisk, nie wiem czemu jest tak dziwnie zrobione, ale nie jest to w sposób intuicyjny na pewno zaprojektowane.
Dodatkowo te przyciski na tych zdjęciach, żeby zobaczyć więcej, one są po prostu w takim kolorze, że na połowie zdjęć one są zupełnie tutaj niewidoczne i się zlewają z tłem. Dopiero jak na niego najadę, to on nabiera takiego wyrazistego koloru, którego powinien tak naprawdę mieć od samego początku, żeby był właśnie widoczny. I jest tutaj dużo takich elementów, które zaburzają tą strukturę i nie wiadomo tak naprawdę, na czym się tutaj skupić. Tak samo te zdjęcia są strasznie jakby chaotyczne i bardzo zwracają uwagę. Ciągle się zmieniają. Slider na stronę główną też zazwyczaj dobrym pomysłem nie jest, bo mało kto przez niego przeklikuje, a też wprowadza dużo chaosu, rozprasza tą uwagę i dodatkowo nawet nie mogę kliknąć na to zdjęcie, nic dalej, przejść, zobaczyć ten napis, ten przycisk jest niewidoczny, więc jest to na pewno problem. Dobra, lecimy dalej. Brak estetyki na przykładzie strony Automaxi, czyli mamy tutaj jakiś dziwny gradient na tym pasku menu u góry. Te cienie za napisami też nieestetyczne, w taki bardzo po prostu przestarzały sposób wyglądają. Zupełnie nie rozumiem tego zabiegu tutaj z okienkiem w stylu jakiegoś starego Windowsa, które wyskakuje tutaj z dołu. Dodatkowo jak będziemy przechodzić niżej, to strasznie jest pusta ta strona, jakieś ściany tam w tle, mało tekstu, nie ma tak naprawdę tutaj za bardzo treści, tylko po prostu puste przestrzenie. Także po prostu zupełny brak estetyki na tej stronie. Następnie brak jasnego celu strony. I co mam tutaj na myśli w tym przypadku? Chodzi mi głównie tutaj o rozpraszanie użytkowników wszędzie tym Facebookiem, czyli najpierw ktoś sobie przegląda menu strony i co chwilę jest ten przycisk odnoszący go na Facebooka. Dodatkowo jeszcze z boku jest kolejny przycisk, czyli miałem łącznie 4 różne przyciski przenoszące na Facebooka, które zostają z nami cały czas, wszędzie dookoła jest ten Facebook i który nas rozprasza. A tak naprawdę co jest naszym celem na tym stronie? Czy żeby ktoś uciekł na Facebooka i się rozproszył i uciekł z naszej strony? Czy żeby kliknął wybierz kurs, wypełnił formularz i zapisał się na ten kurs, tak? No chyba to jest ten główny cel, więc ja bym na przykład na takiej stronie sugerował Facebooka schować gdzieś tutaj na dole w stopce, tak jak jest na przykład tutaj, różne filie i ich Facebooki, a nie wszędzie nimi tutaj atakował od samej góry. Następnie złe CTA, czyli złe wezwanie do akcji, akcja docelowa, ten główny, powiedzmy, przycisk, na którym nam tutaj zależy na stronie głównej. I on, dlaczego jest tutaj zły? To jest ten przycisk chcę dołączyć, tak? On jest jedyny sposób, w jaki on jest wyróżniony, to jest pogrubienie tekstu, co nie jest wystarczające. On powinien być tak jak teraz, ja na niego najechałem, dopiero się pojawia ten wyrazisty kolor. Często tak właśnie jest, że dopiero po najechaniu on jest widoczny, a on od razu powinien taki być, czyli tak powinien on wyglądać jak teraz. I raczej powinien być tutaj po prawej stronie, bo zazwyczaj tam się te przyciski umieszcza i użytkownicy są do tego przyzwyczajeni, więc czemu im to jakoś odwracać i utrudniać. Tym bardziej, że one nie bez powodu są umieszczone po prawej stronie.
Bo użytkownik najpierw chce się zapoznać ze stroną, z ofertą, a dopiero na koniec, kiedy już jest przekonany, że chce skorzystać czy coś, no to to jest ostatni przycisk, który go do tej akcji kieruje, a nie, że od razu na samym początku chce dołączyć, jak jeszcze nic o tej stronie nie wiem, tak? Także to jest taki częsty zabieg. No i a na tym zdjęciu, no to w ogóle nie ma żadnego przycisku, więc też użytkownik zazwyczaj się spodziewa tutaj jakiegoś tekstu, który go wprowadzi, tak, co jest na tej stronie i przycisku, co ma zrobić dalej, tak? A tutaj tak naprawdę jest jeden tylko lekko pogrubiony przycisk, więc takiego jasnego, klarownego wezwania do akcji tutaj nie ma. Kolejny błąd, chaos, za dużo elementów naraz na tym przykładzie. No, strasznie dużo się tutaj dzieje na tej stronie głównej. Mamy to menu, które się rozgałęzia na kolejne szerokie menu. Mamy tutaj kolejną sekcję z szukaniem części, szukaj na sklepie, panel użytkownika. Tutaj jeszcze nam wyskakuje ta darmowa dostawa i kontakt i aktualności. Tutaj wyskakuje nam okienko, żeby zostawić wiadomość. I tu jeszcze mamy te różne firmy, które nam się wyłaniają, żeby my kliknęli. A tu jest jeszcze przycisk przejdź, który nas przenosi do wybrania marki. Więc strasznie dużo elementów. Według mnie trochę za dużo. Są jeszcze gorsze przypadki, gdzie naprawdę jest dużo tych wyskakujących okienek jeszcze z obu stron, jakieś czaty, jakieś funkcje dla niepełnosprawnych i tak dalej. I to strasznie rozprasza i spowalnia też ładowanie strony nawet. Tutaj nie ma jeszcze aż tak źle, no ale i tak nie ma tutaj za bardzo hierarchii, ciężko się tutaj odnaleźć, jest tego troszeczkę za dużo. Następnie, jeżeli już do tej pory wyniosłeś z tego odcinka jakąś wartość, to prosiłbym cię, żebyś zszedł w dół i zasubskrybował, żeby się w ten sposób odwdzięczyć, a ja w zamian dam ci jeszcze więcej wartości w przyszłości w kolejnych materiałach i możemy przechodzić do kolejnego błędu, przekombinowany design kosztem UX, czyli doświadczeń po prostu użytkownika korzystającego z takiej strony. Ktoś stwierdził, że zrobi jedno takie mini menu z mediami społecznościowymi, potem zrobi wielkie logo firmy, potem zrobi jakieś mini menu informacyjne i potem trzecie menu takie już właściwe i dopiero zrobi zdjęcie na stronę główną. Czyli w zupełnie nieintuicyjny sposób to rozłożone. Zamiast dać tak, jak jest na każdej normalnej stronie, czyli po prostu logo z boku, media społecznościowe do stopki, żeby nie rozpraszały i zrobić to zwykłe menu ze zdjęciem, no to ktoś to totalnie na odwrót zrobił. No i nie jest to dobre doświadczenie dla użytkownika, nawet z ciekawości bym zobaczył, jak to wygląda na telefonie. Jak weźmiemy sobie iPhone 14 Pro Max, no to jest ten sam sposób, czyli ktoś wchodzi na telefon i pierwsze co widzi, to jest wielkie logo, no zupełnie też bez sensu, nie? Czyli czasami nie ma co kombinować, tylko warto po prostu się zastosować do tych, zbudować elementy w taki sposób, w jaki użytkownicy są przyzwyczajeni do korzystania z nich tak naprawdę. Następnie zdjęcia i filmiki w niskiej jakości. No tutaj mamy stronę, która się zaczyna od po prostu wielkiego zdjęcia.
Na tym monitorze, bo teraz nagrywam na mniejszym laptopie, nie wygląda tak źle, ale jak oglądałem ją na moim dużym ekranie, to była totalnie rozpikselowane to zdjęcie. I tu mamy jeszcze więcej przykładów jakichś takich po prostu w starym stylu, krzykliwych, z tekstami brzydkich zdjęć zrobionych. Tak samo te zdjęcia, jak sprawdzałem tutaj na dole, to one po prostu były słabe oświetlenie miały, rozmazane na dużym ekranie były i też jakby jak kliknę na zdjęcie, to nie mogę teraz wrócić, po prostu otwiera mi się na cały ekran zdjęcie, nie mogę nic zrobić, muszę wracać na strzałce. No, także jest wiele stron, gdzie jest właśnie na sam start jakieś duże zdjęcie albo duży filmik, który po prostu jest totalnie rozpikselowany. Tu jeszcze nie ma tragedii, ale naprawdę są strony, gdzie jest po prostu wielki rozpikselowany filmik albo zdjęcie się ucina w połowie na większym ekranie i są z tym po prostu niefajne problemy. Następnie niedopracowana responsywność lub jej brak. Tutaj o co mi chodzi? Jeżeli odpalę sobie to na telefonie, to faktycznie strona się zmniejsza. Zrobię to jeszcze większe, żebyś dobrze widział. Natomiast tekst tutaj w rogu jest strasznie malutki, nieczytelny i jak sobie tak samo sprawdzę jakieś inne zakładki, to te teksty są bardzo małe, niedostosowane, czyli niby jakieś te menu responsywne jest, niby na telefonie da się skorzystać, no ale kto to będzie czytał, tak? To jest zupełnie za małe, powinno to być zrobione w pionowy sposób, a nie w taki horyzontalny, czyli tak po omacku powiedzmy jest ta wersja na telefon zrobiona i to też jest po prostu, często się zdarza, nie? Że coś tam jest zrobione, żeby nie było, ale nie jest to dopracowane i to szkoda, bo tak naprawdę w okolicach 60% ruchu na internecie pochodzi właśnie z urządzeń mobilnych, więc tak naprawdę więcej osób korzysta z telefonów mobilnych, więc wręcz ważniejsze jest, żeby dobrze to działało na telefonie niż na komputerze. Tak, to zależy też od naszej grupy docelowej, no ale często tak jest. Następnie mamy schowane social proof. O, to jest ciekawe. Czyli mamy stronę główną, gdzie warto by było umieścić właśnie social proof, czyli jakieś potwierdzenie społeczne od innych ludzi, opinie, recenzje, że faktycznie inni skorzystali i są zadowoleni z tej usługi. To jest istotne, tak? Natomiast tutaj, żeby znaleźć to social proof, no to ono jest schowane tutaj o nas, opinie i dopiero gdzieś tu się wyłaniają te opinie, tak? Jeszcze w taki nie jakiś estetyczny sposób zaprezentowane, no i też są przestarzałe sprzed tam 10 lat, także to też jest minus, no ale tutaj chodzi mi o to, że nawet jak już są tam przestarzałe, no to chociaż żeby były na stronie głównej, a nie gdzieś schowane po zakładkach, tak? To jest częsta rzecz, że nie wiem, czemu one nie są po prostu od razu pokazane. To jest istotny element, tylko gdzieś tam schowane, użytkownik musi tego szukać i nawet może się nie domyślić, że akurat pod o nas będzie takie coś ukryte. Następnie kolejny problem to jest za dużo tekstu.
Czyli tutaj mamy przykład strony, gdzie tak naprawdę mamy sam tekst. Jest parę ikonek, zdjęć, ale mamy mnóstwo tekstu, którego zupełnie nikt nie będzie czytał. Co gorsza, jak wejdziemy sobie na menu, to po prostu mamy zawalone po prostu treścią. Jest to taka po prostu treść typowo zrobiona pod wyświetlanie się na Google tak naprawdę. I jest to istotne, żeby strona była bogata w treść i fajnie się wyświetlała na Google, ale jednocześnie trzeba ją zaprojektować w taki sposób, że ona też była przydatna i fajna dla użytkownika, a nie tylko, żeby po prostu zawalić stronę treścią. Nie, no tutaj sama ta strona główna jest totalnie, totalnie jest przesyt tego tekstu i nikomu się tego nie będzie chciało czytać, tak? Zanim on się dowie coś konkretnego o tej firmie, no to po prostu ucieknie z tej strony, bo jest tutaj za dużo, za dużo bloków tekstu, tak? I to jeszcze na przykład tutaj jest tekst wycentrowany do środka, który się po prostu źle czyta, tak? Po prostu zrobić zwykły tekst do lewej strony normalnie, od lewej do prawej, a nie taki wyśrodkowany, to zwłaszcza jak są większe bloki tekstu, tak jak tu, on się kończy, zaczyna w różnych miejscach i to nie jest wygodne, żeby takie coś czytać. I tu jest właśnie więcej przykładów tego źle sformatowanego tekstu. Tutaj na przykład mamy bardzo malutki tekst. Czyli wejdę sobie, sprawdzę. Jest to czcionka. Zaraz pokażę. Tu mamy 13. Tu mamy wręcz, tu mamy 12. Tu mamy 13, czyli bardzo małe czcionki naprawdę. Jak ktoś ma wadę wzroku, to tego nie przeczyta, nawet mnie bolą oczy od czytania tego. A co gorsza, nawet jak wejdę tutaj na bloga, czyli tam, gdzie są po prostu artykuły, które no powinny być super zrobione pod kątem czytania, no bo na tym polega blog. Jak wejdę sobie na jakiś ich post na bloga, to tu jest w ogóle masakra. Czcionka 13 też, nie? Czyli strasznie malutka, niewygodna. Przykładowo Onet ma czcionkę 18, nie? Czyli taki przykład dużego bloga w Polsce, który jest dobrze zoptymalizowany i taka czcionka 18 to jest właśnie popularna czcionka, która dobrze działa, ale 13 jest totalnie za mała i źle się to po prostu czyta. Źle zaprojektowana sekcja Hero. Na przykładzie Cupry z Białystoku. No o co tutaj chodzi? To zdjęcie też na dużym ekranie było rozpikselowane, tutaj na tym mniejszym jeszcze nie wygląda tak źle. Ten tekst i przycisk zupełnie w dziwny sposób u góry schowany, niewidoczny, zamiast zrobić go tutaj w miejscu, w którym użytkownik się go spodziewa. Menu totalnie schowane, prawie nic tu tak naprawdę nie wiem, gdzie ja jestem, nie? Poznaj modele Cupra, Cupra, no nie wiem, czy to jest jakiś salon, nie wiem do końca, gdzie jestem. Tutaj dopiero muszę doczytać gdzieś w rogu, że to jest Cupra Białystok. Jak przenoszę się przez te zdjęcia ręcznie, bo one same się nie przesuwają, to są jakieś małe, niewidoczne teksty u góry, jakieś tam linki, więc strasznie średnio ta strona zrobiona, nie? Pod kątem tego hero, czyli tego, co użytkownik widzi zaraz po wejściu. Następnie mamy niedziałające poprawnie elementy.
Tutaj szybki przykład, sobie zjadę. Mamy mapę na stronie, no i ona po prostu nie działa. Mapa się nie ładuje, jest na etapie dalej jakby budowy strony, a nie została dostosowana już do strony, która normalnie jest na internecie i działa. Piszę, że to jest dalej na etapie deweloperki, powiedzmy tak, czyli po prostu coś nie działa. Jest to częsta rzecz na stronach, że jakiś przycisk, coś jest niedopracowane, nieprzetestowane i później taki użytkownik, który korzysta z tej strony, ma złe doświadczenia i z niej ucieka, no bo coś chce zrobić, coś mu nie działa, denerwuje się, tak. Kolejna rzecz to jest lanie wody zamiast przedstawiania konkretów. Tu nie jest aż taki drastyczny przykład, ale właśnie często na przykładzie stron nieruchomości czy prawników to się zdarza. Mamy doświadczenie, ponad 14 lat doświadczenia, to jest jeszcze ok, ale później zespół specjalistów, doświadczeni specjaliści w swoim fachu. No to nic nie znaczy, tak? W jaki sposób doświadczeni, jacy to są specjaliści, jak oni wyglądają, co oni robią, co to jest za doświadczenie, no to jest takie ogólne hasło, które każda agencja może sobie nieruchomości wstawić i później kompleksowa obsługa, zakres kompleksowy usług, tak? No czyli też takie nic nie znaczy, takie hasła typu indywidualność, doświadczenie, kompleksowa usługa, najwyższy poziom, czy coś takiego, no to nic nie znaczy, nie? Trzeba albo jakoś usprawiedliwić, zaargumentować to konkretami, albo po prostu podać same konkrety. Tutaj jak wejdę na zakładce o firmie, już to lepiej wygląda, bo mamy faktycznie zdjęcie tej pani. Mamy tutaj napisane 15 wspólnot mieszkaniowych, 450 zadowolonych klientów, 5 certyfikatów, 14 lat doświadczenia. Tu już są trochę lepsze konkrety i to powinno być na stronie głównej, a nie takie ogólne hasła. Ale i tak nie było aż tak źle, naprawdę zdarzają się gorsze przypadki. Następnie zła struktura strony. Generalnie zasada jest taka, się przyjmuje, że cokolwiek jest na stronie, nie powinno nam zająć jako użytkownikowi więcej niż 3 kliknięcia, tak? Czyli jak coś jest ukryte głębiej, to i dla użytkownika to jest niewygodne, żeby tyle przeklikiwać i tego szukać, i też dla bota Google'a, który skanuje stronę, on może po prostu tak głęboko nie dojść i nie zeskanować tego elementu strony, bo już wcześniej z niej ucieknie i wyjdzie gdzieś na inną po jakimś linku czy coś, tak? Także dobrą praktyką i pod kątem pozycjonowania w Google i pod kątem doświadczenia użytkownika jest to, żeby to były maksymalnie 3 kliknięcia. A tutaj popatrzcie, mamy raz, dwa, trzy i gdzieś tutaj było o, 4, 5. 5 kliknięć, niektóre elementy na tej stronie są aż 5 kliknięć schowane i w ogóle to całe menu jest po prostu koszmarem, nie? Jest tutaj tyle elementów, wszystko, są elementy pięciokrotnie jakby pod sobą pochowane, no jest to strasznie, strasznie niewygodne do obsługi. Następnie za mało treści. Na stronie głównej tutaj nie ma jeszcze aż takiej tragedii. Trochę jest, ale i tak według mnie trochę za mało. Natomiast inne podstrony o nas nie ma prawie nic, nasz zespół nie ma prawie nic, zakres usług, usługa, nie wiem, profilaktyki nie ma prawie nic, dla pacjenta nie ma prawie nic, na blogu jest tylko jeden post, który jest praktycznie no, dwuzdaniowy, bardzo krótki, na kontakcie nie ma nic.
I umów wizytę, nie ma nic, czyli i użytkownik nie ma za bardzo jak się czegoś dowiedzieć i ciężko tą stronę wypozycjonować, bo nie ma tak naprawdę czego tu pozycjonować, brakuje tutaj trochę treści. Google też będzie miał problem, żeby zrozumieć, o czym są te konkretne podstrony, bo nikt mu nie powiedział po prostu tym tekstem. Następnie niska jakość treści, 19 już przykład. Tutaj na przykładzie bloga to pokażę. Mamy takiego bloga, jest to po prostu jeden wielki blok tekstu, jeszcze jak sobie go wezmę, skopiuję szybko i wrzucę do licznika słów. Szybciutko. Już go wcześniej wrzucałem. No, około 500 słów ma ten blok, czyli jest troszkę za krótki. Nawet bardzo bym powiedział za krótki. Są blogi po 10 tysięcy słów, jeżeli chcemy się pozycjonować na Google, no ale przynajmniej 1000, 2, 3, kilka tysięcy. 500 jest na większość haseł za krótkie zdecydowanie. No i też ten blok tekstu, no nikomu się nie będzie tego całego chciało czytać, żeby się dowiedział tej jednej rzeczy, której szuka. Jak ja kliknę sobie tutaj w pierwszy wynik po wyszukaniu tego hasła trycholog, jaka jest jego rola, to tutaj już mam nawet trochę lepszy wynik, tak? Bo mam podzielone jakoś te sekcje i mogę znaleźć konkretnie tego elementu, którego szukam, a nie muszę takiego wielkiego bloku tekstu szukać. Czyli po prostu treść jest niskiej jakości, nie jest optymalizowana pod użytkownika, tylko jest wrzucony wielki blok tekstu, żeby gdzieś tam na Google się może wyświetlić, nie? A jednak Google jest ważny, ale użytkownik też jest ważny, który później ten tekst będzie czytał, który trafi z tego Google'a, no po to go tam ściągamy, żeby go tam utrzymać, a nie żeby on od razu uciekł, bo zobaczy wielki, przerażający blok tekstu. Kolejna rzecz, niejasne instrukcje dla użytkownika na przykładzie strony Legendy. Dlaczego mówię, że niejasne instrukcje użytkownika? No spójrzmy. Tutaj mamy menu, tutaj mamy jakieś aktualności powiedzmy, tutaj nas proszą o zaobserwowanie. Po prawej mamy kolejne menu. Jak klikniemy na odkryj TMR, to nagle nam się rozwija w ogóle jakiś innych firm lista. Po co nam takie coś, jak jesteśmy na stronie Legendy? Jak klikniemy cennik, co ciekawsze, to przechodzimy na stronę Wysokich Tatr. Jak zjadę niżej, to mamy nagle skorzystać z globalnej oferty Tatra Mountain Resorts, czyli w ogóle jakieś inne oferty resortów po prostu w Tatrach na stronie Legendy. Ja tu po prostu przyszedłem kupić bilet, a już w ogóle dostaję jakieś zupełnie inne informacje. No ale okej, w końcu klikam na ten cennik, żeby kupić bilet. Wchodzę na ten bilet, dalej nie mam możliwości kupienia tego biletu, szukam, szukam, okej, jest jakiś guzik, kup teraz. W końcu dotarłem, no i na koniec przenosi mnie na jeszcze inną stronę jakiegoś GoPassa, tak? Ja akurat nie znam tej strony, być może jest to w miarę popularna strona dla kupna takiego biletów, ale jeżeli ktoś nie zna z tej strony, to może jej po prostu nie ufać, nie chcieć kupować tutaj biletu, czyli wszystko go dookoła rozpraszało, ciężko było to znaleźć, w końcu to znalazł i jeszcze przenosi go to ostatecznie na jakąś inną stronę, być może z której nie chce korzystać, więc niejasne po prostu instrukcje dla użytkownika, to jest strona parku rozrywki, trzeba tam pokazać, co jest w tym parku, jakie są atrakcje, a nie po prostu pokazywać zupełnie jakieś inne inne resorty i tak utrudniać te kupno biletu. Widzę, że czas już mi tutaj upływa, dlatego <laughs> postaram się streścić, chociaż już widzę, że się w tych 21 minutach niestety nie zmieszczę. Ostatni element to jest niskiej jakości szablon, czyli po prostu szablony WordPressowe zazwyczaj niskiej jakości. Pokażę tutaj przykład. Zrobimy sobie tą stronę szeroką, 5000 pikseli powiedzmy, czyli taką strasznie wielką. I zobacz, że ten szablon się rozciąga dosłownie od lewej do prawej, czyli nie ma jakiejś zablokowanej szerokości, gdzie on już zostaje i nie robi się szerszy, tylko on się robi szerszy, szerszy, szerszy i na większych ekranach to będzie po prostu nieczytelne, takie szerokie, to nie jest wygodne dla użytkownika. I te szablony też często są po prostu ograniczające, nie? Tutaj widać, że są te sekcje gotowe, zrobione w taki stały sposób i mogą po prostu ograniczać to, co dana firma chce przekazać. Te wszystkie tutaj podstrony będą wyglądały w podobny sposób. Gdzie ja nie wejdę, to będzie to na tej samej jednej zasadzie zrobione. I po prostu często te szablony sprawiają, że ciężko jest się takiej firmie wyróżnić i zrobić jakąś ciekawą stronę, tylko muszą zapełniać po prostu ten szablon tekstem i często właśnie się jeszcze na nich zdarzają takie błędy, jak przed chwilą pokazywałem z tą szerokością. Ok, to już były wszystkie błędy, <laughs> niestety w czasie się nie zmieściłem do końca, ale jeżeli ten materiał mimo wszystko był dla Ciebie wartościowy, to zjedź w dół i zasubskrybuj po więcej wartości w przyszłości. To jest moja jedyna prośba, a w zamian właśnie będę przekazał Ci jeszcze więcej wartości. I jeszcze na koniec mam dla Ciebie darmowy prezent, jest to wycena lub audyt. Jeżeli potrzebujesz nowej strony, zrobię wycenę. Jeżeli już masz stronę, zrobię audyt i sprawdzę, czy być może któregoś z tych błędów na Twojej stronie również nie ma. Zupełnie za darmo do 24 godzin to wyślę i nie ma to żadnych zobowiązań. Jest to pierwszy link w opisie, jeżeli jesteś zainteresowany, pawełfafara.com formularz. Ja nieco opóźniony o 2 minutki, ale kończę ten materiał. Do zobaczenia w kolejnych wartościowych materiałach. Hej!